Cześć, witajcie w kolejnym trzynastym vlogu, co oznacza, że już jesteśmy poza połową, e, także teraz to już tylko z górki. E, właśnie się ogarniam i wychodzimy. E, ja już jestem właściwie ogarnięta, tylko Filipa jeszcze muszę do końca ubrać i wychodzimy do przedszkola. Ja już jestem po pracy, właśnie przyjechałam sobie do biblioteki, muszę oddać jedną książkę i poprosić o przedłużenie drugiej. W ogóle trochę już ją przetrzymałam, więc mam nadzieję, że pani nie będzie robić jakichś tam problemów i że się obędzie bez płacenia kary, więc idę szybko oddać to, co mam do oddania. No i y, odzywam się do Was później. Wyszłam już właśnie z biblioteki. Okazuje się, że nic się tam złego nie wydarzyło. Pani przyjęła po prostu książkę, przedłużyła mi tą drugą i już załatwione. Ja właśnie byłam odebrać z księgarni przesyłkę z prezentem dla mojej przyjaciółki na święta oczywiście. Także już to mam załatwione. Jeszcze, jeszcze teraz idę do piekarni, bo mąż prosił o pieczywko. Także lecę to załatwić i idę do domu. Ja już jestem w domu, jesteśmy już po obiedzie. Dzisiaj mieliśmy fryteczki, także Filip sobie je zajadał, my też zjedliśmy. Teraz przyszłam sobie wylosować herbatkę, zdrapać zdrapkę i biorę się za rozwieszanie prania, bo mąż wstawił pranie, także muszę je rozwiesić, a za chwilę jeszcze muszę rozpakować zmywarkę, zapakować następną, także takie typowe domowe czynności do zrobienia, ale wylosujmy. O, zielona. Okej. Zielona jest dobra herbatka na pewno. A jeśli chodzi o zdrapeczkę, to mamy renifera. No niestety.
To?
Dwunasteczkę bierzemy, no.
Następny?
No nie wiem, przyjrzyj się. To ma na sobie jakiegoś tam Mikołaja. Co to tam jest w środku?
Czeka.
Hmm, to jest taka latareczka.
Chyba jak...
Tu się wyświetla obrazki.
Co za świat?
No zaświeć, gdzie to jest?
A to cokolwiek.
Patrz, Mikołaj.
Z imienami.
Zmieniamy. O, teraz jest ładnie widać. Teraz możemy co zmienić? Pierniczki.
Robiliśmy. Robiliśmy pilniki.
A to co to jest?
Ka- cokolwiek. Mamo, daj mi tą latarkę. To moja zabawa.
No twoja <laughs> zabawka, no.
A co to? A, takiego moja świeciarka.
Co twoje?
Co to kolwiek jest?
No to jest <laughs> żyrandol, synu. O.
<laughs>
No, a teraz chodź, zmienimy, zmienimy obrazek.
Tu jest.
Poczekaj, przekręci mama.
<laughs> Mikołaj, Mikołaj, Mikołaj!
No, ekstra.
Zdole.
Podoba ci się?
Zabiorę, zdale.
Podoba ci się?
Zdale go widzę.
W dole go widzisz?
I na ulicy. I tutaj.
I Bilkowi pokazałeś? Wow, Bilko, co to jest?
To Mikołaj.
Bilko nie wie, co to.
To Mikołaj, ale go się nie jest. Bo musi być na dywanie.
No.
Dalej.
No.
Małe.
No, im bliżej jesteś podłogi, tym będzie mniejsze. Jak oddalisz, to będzie większy obrazek. O, widzisz?
<laughs> Więc ci. A ty będzie taki? Powiększony. A ty będzie taki powiększony.
No.
Żeby był takie miejsce albo miasto.
A, bo tak można być albo duży, albo mały, tak? Jak widzicie, ja wyszłam na spacer z psem, który się dzisiaj ciągnie niemiłosiernie. Wyszłam z nim na spacer. Po drodze zobaczyłam właśnie u jednych ludzi jakiś tam, jaką choinkę taką różową świecącą, a zaraz jak dojdę, to pokażę Wam, jak zawiesiłam moje światełka na balkonie. O! O! Tak świecą moje światełka, ale niestety starczyło na mniej więcej połowę balkonu, więc jeżeli będą przeceny, to po świętach skupię i zrobię na przyszły rok jeszcze jedno takie.
A w ogóle, jak widzieliście, Filip bawił się kolejnym okienkiem z kalendarza. No i <laughs> jest tak szalony, tak, że tak powiem, ciężko go uchwycić w miejscu, że nie zdążyłam nawet zobaczyć, jakie są te wszystkie, no, obrazki, które były w tej latarce, bo on po prostu to zmienia <laughs> dosłownie co chwilę. Góra, dół, góra, dół, nie da się za tym nadążyć, więc po prostu tak sobie pomyślałam, że może przed snem, jak zaraz go wykąpię i będę kładła spać, to jeszcze sobie raz obejrzymy, po-, postaramy się to zrobić na spokojnie, a jak zaśnie, to może Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, jakie są tam obrazki. Jak widzieliście, ja właśnie byłam na spacerze z psem, ale już teraz wróciłam. E, przyszłam do domu, zaświeciłam sobie lampeczki, żeby robiły nastrój. E, w ogóle, żeby je móc włączyć, to potrzebowałam przedłużacza, bo ten, który mieliśmy, no to był w-, wykorzystywany do innego miejsca, więc jak byłam na zakupach, to sobie kupiłam przedłużacz. Ale nie zwróciłam uwagi, że teraz kontakty nasze wszystkie mają taki bolec i ten przedłużacz nie miał otworu właśnie na taki, na tenże bolec. No i mąż mi tam przewiercił to taką maszynką, także udało się, mamy i świecą się teraz już niezależnie od niczego, mogą po prostu się świecić, nawet jeżeli wykorzystujemy inny przedłużacz w innym miejscu. O!
Ja już właśnie odłożyłam Filipa spać. Chciałam mu też obciąć paznokcie, ale niestety się nie udało, bo się wybudzał za każdym razem, kiedy próbowałam. No nic, może jutro się uda, także zobaczymy. Miałam Wam pokazać tą latarkę. Zaraz to zrobię.
Wiecie co? Ja idę zrobić sobie teraz demakijaż, zmyć się, yy, ogarnąć na wieczór, więc do Was już się odzywać nie będę. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście proszę o zostawienie łapki, zasubskrybowanie mojego kanału, żeby być na bieżąco i widzimy się już jutro. Pa!